Udział w projekcie Interakcje i Integracje był bardzo inspirującym doświadczeniem. Mam na myśli e, współpracę z kwartetem smyczkowym e, złożonym z instrumentalistów e, orkiestry Sinfonia Varsovia, e, pracę nad e, kompozycją Into the Heart of Hearts e, w wersji drugiej, która została prawykonana e, przez muzyków w Stavanger w Norwegii.
Świetnym doświadczeniem była współpraca z Sinfonią Varsovią. I współpraca właśnie z młodymi muzykami z Sinfonii Varsovii sprawiła mi naprawdę bardzo dużo radości. I oczywiście jeszcze do tego piękne okoliczności przyrody. Mieliśmy możliwość spacerów w Norwegii. Było tam pięknie, więc myślę, że ta decyzja, jeśli chodzi o udział w tym projekcie, była naprawdę słuszna.
Ta współpraca jest niejako przedsmakiem kolejnych etapów projektu, czyli prawykonania utworu na orkiestrę, który współtworzę wraz z Grzegorzem Martem, artystą wizualnym. Kompozycja Music Action zostanie prawykonana w październiku, pod koniec października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w norweskim Stavanger przez Orkiestrę Sinfonia Varsovia i pod batutą Basema Akiki.
Udział w projekcie był dla mnie niezwykłym doświadczeniem. Poznałam wielu wspaniałych ludzi, którzy są zainteresowani muzyką nową, a także był to wspaniały czas prób i też koncertu z wykonawcami. I miałam też taką możliwość i okazję grać także w swoim utworze na klarnecie, co było naprawdę świetnym doświadczeniem. Jeszcze jeśli chodzi o udział w tym projekcie, bardzo interesującym elementem było to, że mogłam brać udział w warsztatach kompozytorskich i te warsztaty były o tyle ciekawe, że mogliśmy wymieniać swoje doświadczenia z innymi kompozytorami na temat różnych naszych przemyśleń odnośnie pisania, komponowania, ale także naszego istnienia w społeczeństwie.
To, co najbardziej zapadło mi w pamięć, to chyba idylliczna wizja czy, czy atmosfera w, w, w Stavanger i miejscowości Bru, czyli wyspie właściwie, na której mieszkaliśmy.
A w samym Stavanger właśnie ta skala z jednej strony niewielkiego miasteczka, z drugiej wspaniałej, świetnie brzmiącej sali koncertowej, bardzo dobrze wyposażonej. Właśnie takie kontrasty z jednej strony malutkich domków, które, które, które możemy zauważyć w centrum Stavanger, z drugiej ogromnych wycieczkowców, których kominy wystają właśnie za, czy, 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 czy właściwie ogromna część statku wystaje za, za dachów tych malutkich białych domków, więc takie miejsce kontrastu, ale, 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 ale owiane jakąś taką idyllą wygodnego, komfortowego życia.
Najbardziej w pamięć zapadło mi w tym projekcie chyba rozmowy z muzykami i rozmowy z innymi kompozytorami, czyli ludzie, ale także pyszne jedzenie i piękne okoliczności przyrody, fiordy. To były naprawdę piękne momenty w tego projektu.
Wymiana doświadczeń z innymi twórcami, ale też instrumentalistami jest dla mnie zawsze bardzo istotną kwestią. Wydaje mi się, że najgorsze, co kompozytor może zrobić, to zamknąć się tylko na swój światopogląd, swoje ja, swoje ego. Pamiętam, sięgając pamięcią wstecz do, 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 do studiów kompozytorskich w Aarhus w Danii, właśnie to był moment, jakiś impuls otwarcia się na perspektywy innych, czy zaakceptowania możliwości dyskusji, dyskutowania, rozwiązywania wspólnego rozwiązywania kompozytorskich problemów. Między innymi przez, przez Composition Room, czyli przestrzeń wspólną dla kompozytorów, gdzie spotykaliśmy się, rozmawialiśmy i właśnie staraliśmy się rozwiązywać różne problemy wspólnie, więc na to zawsze jestem otwarty i, i bardzo sobie to cenię i naprawdę nie warto się zamykać na jeden światopogląd. Warto przynajmniej przyjmować do wiadomości, czy, czy nie musimy koniecznie akceptować wszystkich rzeczy. To są nie tylko kwestie kompozytorskie, muzyczne, ale też światopoglądowe, prawda? Że warto jest y, mieć świadomość i akceptować, że są osoby o innym zdaniu i jakoś to przetrawić na własny sposób.
Rozmowa z innymi kompozytorami, innymi twórcami zawsze daje wiele do myślenia i jest takim źródłem inspiracji. Bardzo mi to później pomaga w mojej pracy twórczej. I rozmowy na temat tego, jaka jest nasza rola w społeczeństwie, były pasjonujące i bardzo się cieszę, że mogłam uczestniczyć w warsztatach.